Ojciec Pio z Pietrelciny mieszkał w historycznych murach średniowiecznego klasztoru, ukrytego na spokojnych wzgórzach południowych Włoch. Poświęcił swoje życie modlitwie i religijnemu zapałowi w tym miejscu, które jest sanktuarium duchowego odosobnienia. Znany ze swojej niezachwianej wiary i rzekomo niezwykłych zdolności, ojciec Pio stał się symbolem zarówno tajemnicy, jak i nadziei. Wśród jego wielu duchowych objawień jednym z wyróżniających się było proroctwo dotyczące Donalda Trumpa, osoby, która nie wydawała się być związana z życiem religijnym ojca Pio. Wizja ta jest niepokojąca nie tylko dlatego, że jej tematem był potencjalny polityk, ale także dlatego, że wykraczała poza zwykłe granice jego osobistych duchowych trosk. We wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, w ostatnich dniach swojego życia, ojciec Pio wygłosił przemówienie w klasztorze San Giovanni Rotondo, które miało mieć trwały wpływ na sprawy globalne. Jego uwagi dotyczące młodego wówczas Donalda Trumpa w Nowym Jorku wywołały wiele ciekawości i domysłów. Od człowieka przesiąkniętego duchowym mistycyzmem uwagi te zrodziły intrygujące pytanie: co ojciec Pio przewidział na temat wpływu Trumpa na globalną scenę? Zagłębiając się w tę tajemnicę, badamy nie tylko znaczenie proroctwa, ale także jego znaczenie dla niepokojów politycznych i podziałów, które charakteryzują dzisiejszy stan świata. Z Donaldem Trumpem, który miał zostać czterdziestym piątym prezydentem Stanów Zjednoczonych, w samym sercu, proroctwo nawiązywało do głębokiej zmiany w dynamice globalnego przywództwa. Trump jest dobrze znany ze swoich podzielonych poglądów politycznych. Aby być informowanym o naszych nadchodzących treściach, pamiętaj, aby nacisnąć przycisk Lubię to i zasubskrybować kanał, jeśli podobają Ci się treści, które zostały już opublikowane. Ten punkt widzenia jest kroniką nie tylko ostatnich godzin życia ojca Pio, ale także całej jego egzystencji, począwszy od jego narodzin w małym miasteczku Pietrelcina dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Jego wczesne doświadczenia z religią i mistyczne ekstazy odróżniały go od innych młodych ludzi z jego pokolenia. Został kapucynem w wieku piętnastu lat, przyjmując imię Pius na cześć papieża Piusa dziewiątego. Nasze badanie uwzględnia również szersze ramy wszystkich proroctw, biorąc pod uwagę jego trwały wpływ na swoich zwolenników i globalną społeczność katolicką.
Łącząc jego wizje, rozważamy ich ciągłą aktualność, szczególnie w świetle szybko zmieniającego się krajobrazu politycznego i zbliżających się wyborów prezydenckich w U S A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w których wezmą udział wybitne postacie, takie jak były prezydent Donald Trump i prezydent Joe Biden. W spokojnym zaciszu swojego włoskiego klasztoru ojciec Pio przyjął święcenia kapłańskie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, rozpoczynając karierę pełną nadprzyrodzonych wydarzeń. Po zaledwie ośmiu latach został głęboko naznaczony przez pojawienie się na jego ciele stygmatów, czyli ran przypominających te, które odniósł Chrystus podczas ukrzyżowania. W ciągu pięćdziesięciu lat znaki te wzbudzały zarówno podziw, jak i podejrzenia. Przyjął te wcielenia jako bezcenną szansę na udział w cierpieniu Chrystusa, które miało doprowadzić do odkupienia wielu ludzi. Jego niezachwiana pobożność i pokora przyciągały tłumy szukające duchowego przewodnictwa, uzdrowienia i rady. Uznany za swoje uzdrawiające czyny i głęboki wgląd, stał się promieniem nadziei. Posiadał niezwykłe zdolności. Wśród przypisywanych mu darów były bilokacja, proroczy wgląd i rozeznanie duszy. Choć twierdzenia te nie były bezsporne. Jego publiczne wystąpienia były ograniczone w wyniku wczesnego sceptycyzmu Kościoła, ale ostatecznie jego świętość została uznana, co doprowadziło do jego kanonizacji w dwa tysiące drugim roku. Miał wiele empatii dla ludzkiego cierpienia. Postrzegał swoje cierpienie jako ofiarę za grzechy ludzkości, mającą na celu promowanie duchowej odnowy. Jego zaangażowanie w pocieszanie i pomaganie pokrzywdzonym było widocznym przykładem jego empatii. Jego długie okresy medytacji były często uważane za czas, w którym komunikował się z boskością i otrzymywał wizje przyszłych wydarzeń. Tym wizjom proroków, od indywidualnych po uniwersalne objawienia, towarzyszyły naglące apele o skruchę i reformę moralną. Jego nieoczekiwane proroctwa dotyczące Donalda Trumpa pojawiły się w tym otoczeniu, dodając mistycyzmu otaczającego jego duchowe poszukiwania. Jego wysiłki zmierzające do poprowadzenia ludzkości ku prawości i troska o stan świata podkreślają trwałe znaczenie tych wizji. Dokładne zbadanie kościelnego i historycznego kontekstu okresów, w których miała miejsce każda z jego wizji, jest niezbędne do zrozumienia jego duchowego dziedzictwa.
Debaty dotyczące wiary, przeznaczenia i boskiej interwencji są nadal pod wpływem jego spuścizny, która jest pełna boskich rad i proroczych słów nawet w dzisiejszych czasach. Ze względu na swój wyjątkowy wgląd w głębie ludzkiego ducha, ojciec Pio często udzielał rad, które miały głęboki wpływ na ludzi, których prowadził. Oprócz tego, że jego wizje były unikalne dla każdej osoby, były one również ogólnie zgodne z katolickimi ideami pokuty i zbawienia. Jego wezwanie do pokuty za grzechy i wiary w Boże przebaczenie podkreślało istotne znaczenie duchowego odmłodzenia. Jego pilnie głoszone lekcje inspirowały społeczności i jednostki do odwrócenia się od grzesznych dróg i wznowienia życia w cnocie. Tej pilności towarzyszyło silne poczucie empatii dla fizycznego i duchowego cierpienia ludzi. Często omawiał konieczność powrotu do podstawowych zasad duchowych w celu złagodzenia tych cierpień. Ojciec Pio przewidział w swoich wizjach czasy wielkich przeciwności i duchowego pogorszenia. Napominał wiernych, aby mocno trzymali się swoich przekonań, sugerując, że przezwyciężenie zbliżających się trudności będzie wymagało hartu ducha i planowania. Przestrogi te miały na celu promowanie gotowości do pokonywania trudności z wiarą i modlitwą, a nie wzbudzanie strachu. Jeśli uważasz, że te informacje były pomocne, polub, subskrybuj kanał i pomyśl o skorzystaniu z superpodziękowań, aby nadać kanałowi szczególny impuls. Twoje wsparcie jest bardzo cenne, przede wszystkim. Wśród wielu swoich przepowiedni ojciec Pio przewidział powstanie światowego przywódcy, który będzie miał duży wpływ na sprawy globalne. W wizji ojca Pio przywódca ten nie byłby politykiem w tradycyjnym sensie, byłby raczej kimś, kto kwestionowałby przyjętą mądrość i podważał ustalone systemy polityczne. Po drugie, przepowiedziany przywódca byłby podzielony, wywołałby silne reakcje, które podzieliłyby opinię społeczeństwa. Jego kadencja charakteryzowała się intensywnymi debatami i silnymi podziałami, które odzwierciedlały intensywne reakcje emocjonalne i polityczne, jakie wywoływał. Niektórzy go kochali, a inni nim gardzili. trzy. Zgodnie z wizjami ojca Pio, przywódca ten nieustannie pojawiał się w wiadomościach i napotykał wiele trudności, gdy znajdował się w centrum uwagi. Jego kadencja charakteryzowałaby się ciągłą krytyką i sprzeciwem, co odzwierciedlało dzielącą naturę jego przywództwa.
Numer cztery. Agent rewolucyjnych zmian. Zgodnie z wizjami Ojca Pio, ten przywódca jest główną siłą stojącą za globalnymi zmianami, a nie tylko obserwatorem. Wyobrażał sobie osobę, która przyniesie głębokie zmiany w wielu dziedzinach, takich jak dyplomacja międzynarodowa i polityka gospodarcza, zarówno pozytywne, jak i destrukcyjne. Nawet jeśli są one dyskusyjne, te transformacyjne efekty pokazują silny wpływ, który wykracza poza ulotne cykle polityczne. Kariera Donalda Trumpa i jego zdolność do zmian są ze sobą silnie skorelowane. W czasie jego prezydentury wprowadzono znaczące zmiany zarówno w polityce krajowej, jak i międzynarodowej. Zmiany te przyniosły trwałe efekty, ilustrując siłę niekonwencjonalnego przywództwa. Interpretacje proroctw, takich jak Ojca Pio, mogą się znacznie różnić w zależności od punktu widzenia tych, którzy je słyszą. Ponieważ jego proroctwa są ezoteryczne, konieczne jest dokładne i bezstronne badanie, aby zapobiec wyciąganiu błędnych wniosków. Niektórzy krytycy widzą w nich precyzyjną prognozę przyszłych wydarzeń, a inni odrzucają je jako zbyt mgliste, podkreślając rzekome prorocze zdolności Ojca Pio. Dla wielu prorocze słowa Ojca Pio są potwierdzone przez precyzję, z jaką opisał przyszłego amerykańskiego przywódcę, który byłby podobny do Donalda Trumpa. Niezależnie od opinii na temat polityki Trumpa, nie można zaprzeczyć, że wywarł on głęboki wpływ zarówno na zwolenników, jak i przeciwników, co podkreśla, jak ważny jest jego wpływ na rozmowę we współczesnym społeczeństwie. Wejście Trumpa na szczyt drabiny politycznej i jego działania od tego czasu charakteryzują się nagłymi, nieregularnymi zmianami, które są sprzeczne z normami i konwencjami. Niektórzy uważają tę nieprzewidywalność za ekscytującą, ale inni mają poważne obawy co do możliwych konsekwencji jego nieortodoksyjnych metod. Obawy o szerszy wpływ jego polityki na normy społeczne i stabilność międzynarodową są obecne oprócz sporów dotyczących polityki. Jego kontrola nad narracją medialną, która zwiększa jego wpływ i związaną z tym niepewność, pogłębia te obawy. Ta zawiła analiza przedstawia Trumpa jako potężną jednostkę, która może zarówno zdobyć sporą rzeszę zwolenników, jak i dużą opozycję. Silna polaryzacja podczas jego prezydentury wskazuje na dwoistą naturę jego wpływu. Może być postrzegany zarówno jako destrukcyjna siła o nieprzewidywalnych skutkach, jak i odważne wyzwanie dla status quo. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę, jak miłość, strach i niepokój są uniwersalnymi emocjami, biorąc pod uwagę emocjonalne krajobrazy, które wpływają na opinię publiczną.
Obejmują one różne grupy wiekowe i doświadczenia. Pismo Święte dostarcza głębokiego zrozumienia, jak radzić sobie z tymi uczuciami poprzez wiarę. Po pierwsze, zwycięstwo nad trudnościami. Wytrwałość Chrystusa została podsumowana w liście Pawła do Rzymian. Wierzący mają zagwarantowane zwycięstwo nad najtrudniejszymi przeszkodami życiowymi, takimi jak ucisk, cierpienie, a nawet prześladowanie z powodu miłości Chrystusa. Obietnica ta podkreśla silną relację z Chrystusem, która daje jednostkom siłę do przezwyciężenia wszelkich trudności. Numer dwa. Doceniaj to, co wieczne. Jezus omawia strach przed groźbą śmierci w Ewangelii Mateusza, kontrastując go z wartością duchowej czci. Jego nauki kładą większy nacisk na wieczną wartość duszy niż na zewnętrzne niebezpieczeństwa. Skrupulatna dbałość Boga o szczegóły, On nawet numeruje każdy włos, wskazuje na Jego osobistą troskę o nasze dobro i zapewnia nas o naszej wartości, która wykracza poza wszelkie ziemskie standardy. Numer trzy. Spokój pośród trudności. Ewangelia Jana przedstawia zapewnienie Jezusa o pokoju w obliczu nieuniknionych trudności, jakie napotykamy w tym życiu. Oprócz przyznania, że cierpienie istnieje, oświadczenie to zapewnia transcendentny pokój za pośrednictwem Jezusa, który zatriumfował nad światem. Obietnica ta zachęca wierzących do czerpania pociechy i siły z triumfu, bez względu na to, co dzieje się poza nimi. Te wersety z Pisma Świętego mówią o łaskawym i potężnym Bogu, który może bez lęku stawić czoła najgłębszym ludzkim potrzebom i niepokojom. Boża odpowiedź na ludzki strach i niepokój nie jest pogardliwa. Jest raczej niesamowicie współczująca i zapewnia sposób na znalezienie pokoju przez Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Te niebiańskie obietnice ostro kontrastują z ziemskim przywództwem osób takich jak Donald Trump pod względem empatii i zarządzania. Administracja Trumpa była chwalona za znaczącą zmianę polityki i pozytywny wpływ na wiele branż, ale znalazła się również pod ostrzałem za politykę, którą niektórzy postrzegali jako pozbawioną wszechogarniającego współczucia, szczególnie w odniesieniu do grup marginalizowanych. Krytycy wskazują na środki, takie jak surowe przepisy imigracyjne i cięcia w usługach socjalnych, jako przykłady przywództwa, które może nie być zgodne z inkluzywnością i niezachwianą miłością, której uczy Biblia.
Ta rozbieżność kwestionuje charakter i metody przywództwa, które rzekomo promuje wspólne dobro, ale przez niektórych jest postrzegane jako zdradzające podstawowe chrześcijańskie nauczanie, aby traktować wszystkich z szacunkiem i miłością. W tym świetle religia odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu więzi społecznych i przywództwa. Zmusza zarówno jednostki, jak i liderów do zastanowienia się, w jaki sposób ich czyny są zgodne z szerszymi zasadami współczucia, uczciwości i służby, które kierują zarówno duchową, jak i świecką sferą życia. Dyskusja wokół tych kwestii ma trwały wpływ na opinię publiczną i system polityczny, podkreślając skomplikowany związek, jaki istnieje we współczesnym społeczeństwie między wartościami społecznymi, przywództwem i religią. Odpowiedź na głęboko teologiczne pytanie, czy Donald Trump został wybrany przez Boga, jest bardzo zróżnicowana wśród wierzących. Niektórzy twierdzą, że dojście Trumpa do władzy jest realizacją boskiego proroctwa, a jego znaczący wpływ społeczny i polityczny miał służyć wyższym celom, takim jak wspieranie wolności religijnej i wzmacnianie więzi z Izraelem. Zgodnie z tą perspektywą Trump jest niedoskonałym naczyniem, które Bóg wybrał do realizacji poszczególnych części boskiego planu. Pomimo jego niedociągnięć, niektórzy zwolennicy jego przywództwa twierdzą, że pomaga on urzeczywistnić boską wolę i prorocze pisma. Cytują jego niezachwiane stanowisko w niektórych sprawach jako dowód jego kluczowej roli w Bożym planie. Z drugiej strony niektóre głosy religijne podkreślają, jak ważne jest życie odzwierciedlające cechy podobne do Chrystusa, takie jak pokora i bezinteresowność, cechy, których ich zdaniem Trump często nie podtrzymuje. Istnieje rozbieżność między jego działaniami a idealnymi cechami boskiego wyboru. Według jego krytyków, którzy twierdzą, że jego kontrowersyjna polityka i często polaryzujące zachowanie nie reprezentują cech przywódcy wybranego przez Boga. Boskie wybranie ma skomplikowaną historię i nie jest determinowane przez ludzkie standardy. Zgodnie z Pismem Świętym Bóg wykorzystywał różne osobowości, niektóre z oczywistymi wadami, do realizacji swoich celów. Dlatego nawet ci, którzy wątpią w zgodność Trumpa z boskimi atrybutami, mogą zgodzić się, że jego administracja może być jeszcze częścią bardziej złożonej i enigmatycznej boskiej historii. Pośród tych teologicznych dyskusji przepowiednie ojca Pio o dojściu Trumpa do znaczenia i przeszkodach, jakie napotka, zapewniają dodatkową perspektywę, którą należy wziąć pod uwagę.
Objawienia te, przedstawione jako konsekwentna postać przeznaczona do znaczących prób i wpływów, przyszłyby do Ojca Pio, znanego ze swoich mistycznych wizji, poprzez intensywną duchową komunię i refleksję. Przekazane w ten sam tajemniczy sposób, co inne jego wizje, proroctwa te dają wiele możliwości interpretacji. Dla tych, którzy podążają za Ojcem Pio, proroctwa te są czymś więcej niż tylko prognozami. Są boskimi znakami, które zachęcają do modlitwy i czujności w niepewnych i transformujących czasach dla całego świata. Światopogląd Ojca Pio i przesłania, które głosił, zostały ukształtowane przez globalny konflikt i zmiany społeczne jego epoki. Mimo że jego proroctwa wychwytują naglące obawy jego czasów, zapewniają również trwałe duchowe przewodnictwo, poruszając tematy cierpienia, odkupienia i boskiej opatrzności, które przecinają czas i przestrzeń. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie interesujący, jeśli obejrzałeś go do końca. Aby otrzymywać więcej treści podobnych do tej, nie zapomnij polubić, zasubskrybować, a może nawet zostawić super podziękowanie jako dodatkowy wyraz wdzięczności. Twoje zaangażowanie jest niezbędne dla naszego ciągłego rozwoju. Ponadto uważa się, że osobiste cierpienia Ojca Pio, zwłaszcza jego stygmaty, są aktem wstawiennictwa za ludzkość, reprezentującym jego udział w cierpieniu Chrystusa. Jego prorocze przesłania, które podkreślają wytrwałą wiarę i duchowe męstwo w obliczu trudności, są zgodne z tą ofiarną perspektywą cierpienia. Tak więc debata nad potencjałem Trumpa do niebiańskiego namaszczenia służy jako przykład skomplikowanego związku, który istnieje między proroctwem, wiarą i przywództwem. Proroctwa Ojca Pio wzmacniają tę rozmowę, dodając element duchowy, który zachęca do dalszych badań i kontemplacji natury boskiego zaangażowania w sprawy ludzkie. Nauki przekazywane przez Ojca Pio swoim naśladowcom trafiają głęboko w sedno, kładąc nacisk na modlitwę i pobożność. Konsekwentnie promował silne życie duchowe, które opierało się na rytuałach sakramentalnych i indywidualnym czasie spędzonym z Bogiem. Jego wskazówki często promowały życie moralne i pobożne oraz odzwierciedlały nauki katolickie. Zarówno wierzących, jak i sceptyków przyciągają te proroctwa, które tworzą złożoną sieć zarówno religijnej, jak i świeckiej ciekawości.
Wiele osób uważa, że proroctwa Ojca Pio wzmacniają ich wiarę, co jest szczególnie postrzegane w kręgach religijnych jako potwierdzenie jego duchowych intuicji. Jego uczniowie postrzegają te wizje jako wieczne przypomnienia o znaczeniu duchowej wytrwałości i czujności w trudnych czasach, a nie jako historyczne artefakty.